W tym samochodzie jest instalacja gazowa. I mam pewien pomysł, a mianowicie, czy to gaz nie stanowi problemu. Dlatego, że pomimo, że ciecz ma 90 stopni ponad, to parownik jest letni. Dotykam go dłonią i w ogóle mnie nie parzy. I teraz pytanie, czy ten parownik nie zakłóca obiegu, albo czy nie został źle wpięty? Bo zazwyczaj parownik, żeby nie zakłócał obiegu chłodzenia, powinien być wpięty równolegle. A może ktoś go wpiął szeregowo. Tam widzisz w ogóle te króćce?
Widzę, ale to są wszystkie przewody letnie. No ja je normalnie trzymam ręką, on jest przecież nagrzany.
Słuchaj, a może przynieść termowizję, zobaczymy, co się dzieje. Odpalimy motor, jak ta temperatura się rozkłada, bo jeżeli on nie ma obiegu, no to bez dwóch zdań coś się dzieje albo z nagrzewnicą, albo z zaworami.
Na celowniku teraz dzieło gazownika. Kuba przynosi gadżety i zaczynamy zabawę w ciepło-zimno. Kamerka termowizyjna prawdę nam powie. Na razie wszystkie elementy instalacji są w ciemnej barwie, a to oznacza, że są zimne.
Parownik 35 stopni, czyli jest letni. Zobaczymy teraz jak zaworki. Zobacz.
No cewka jest ciepła, wiadomo, bo on był zasterowany.
Tak. A przewód?
A przewód jest letni.
No letni, no ma 30 parę stopni. Czyli co? Gaz w tym samochodzie raczej nie działa, no bo parownik nie jest w stanie tego gazu rozprężyć przy tak niskiej temperaturze. A druga rzecz, że nie mamy obiegu.
Tak, ewidentnie nie krąży ta woda. Ale to jest ciekawostką.
Dobrze, a weź go może jeszcze odpal, żeby mieć święty spokój.
Ciekawostką jest to, że ten przewód od chłodnicy jest gorący. Więc tak jakby drugi obieg działa.
Tak, ten jest gorący.
Tylko mamy problem z pierwszym obiegiem, dlatego nie ma ogrzewania i parownik się nie nagrzewa.
Sytuacja jest tajemnicza i mocno zagmatwana. Chłopaki muszą wytężyć mózgi, by na coś wpaść. Może pomoże analiza schematu układu chłodzenia w dokumentacji producenta.
I tutaj mam wszystkie te części składowe tego układu. I do tego numeru WIN jest jeden element, którego nie sprawdziliśmy, a mianowicie automatyczna skrzynia biegów. Ona również ma chłodzenie.
Ona ma połączenie w ogóle z chłodnicą wody.
A to jest czwóreczka, proszę bardzo, termostat.
Termostat.
Główny podejrzany.
Na pewno musimy do niego zajrzeć, zobaczyć, czy w ogóle jest możliwe, żeby on nam zablokował tak układ.
No ale jeżeli zablokowany termostat, to nie mamy obiegu. On wygląda
I wtedy by się zgadzało, że zobacz, jest drugi silnik, eliminujemy tam pompę wody, magistrale wodne, głowicę, nagrzewnicę też, bo też tam było robione.
nagrzewnicę, tak zwaną głowicę.
I w sumie zostaje tylko to.
Ale skrzynia pewnie jest fabryczna. Mhm.
Chłodnica jest druga, ale chłodnica to jest tylko rdzeń wymieniony, tak?
Tak.
Bo nie występuje jako całość.
Czyli musimy auto stawić na podnośnik i sprawdzić termostat, który tak naprawdę występuje tylko w wersji z automatem.
No przy okazji prześledzimy te kanały w tym zbiorniczku.
Dokładnie tak. Dobra, na podnośnik.